Dodge Charger. Zbuduj model kultowego auta z serii filmów Szybcy i Wściekli. Numer pierwszy tylko 2,99. 900 koni mechanicznych w słynnym amerykańskim Muscle Car. To nie samochód, to bestia. Zbuduj szczegółowo odwzorowane kultowe auto Dominika Toretto. Świat Szybkich i Wściekłych oraz instrukcję montażu krok po kroku w zeszytach kolekcji. Zamów teraz. De Agostini.
Cześć, witajcie moi drodzy. Jak widzicie po zapowiedzi udało się zdobyć Dodge'a Chargera RT w kolekcji od De Agostini. Po waszych podpowiedziach przeszukałem trochę internet, różne oferty, aukcje i znalazłem pierwsze gazetki Dodge'a Chargera, dzięki czemu mogłem je zakupić od osób, które już zrezygnowały z dalszego montażu tego pojazdu. No i mam te pierwsze gazetki i dogoniłem tak jakby tą ilością tych gazetek, które dziś wykupiłem, dogoniłem kolekcję prenumeratę i rozpocząłem prenumeratę Dodge'a Chargera, więc na moim kanale zobaczycie kolejną serię poświęconą tym razem kolekcji Dodge'a Chargera RT z filmu Szybkich i Wściekłych. W tym odcinku mamy pierwszy numer. Będzie to jedna gazetka tylko tym razem, ponieważ jest to dużo tutaj elementów do zmontowania. I będę chciał też trochę Wam poopowiadać o Szybkich i Wściekłych, o Dodge'u Chargerze, więc zapraszam do oglądania. Zacznijmy może od gazetki reklamowej Szybkich i Wściekłych, w której mamy opisane świat serii Szybkich i Wściekłych, trochę o premierze filmu, który był w 2001 roku, Szybcy i Wściekli, tak się tytułował. I fajne takie nawiązanie do całej historii, do całej jakby serii tego filmu, bo jak wiecie, Szybcy i Wściekli mają chyba na tą chwilę 10 już odcinków, 10 jakby filmów.
A Dodge Charger RT był głównym pojazdem w numerze 1. Też się pojawiał w kilku kolejnych, ale ten model, który będziemy tutaj montować, był akurat w jedynce. Teraz trochę o samym modelu. Jest to oczywiście w skali 1:8. Będzie miał, jak widzicie, otwierane drzwi, maskę, bagażnik. Oczywiście też będą się otwierać szyby, uchylać trójkąciki w szybach. W środku będziemy mieli siedzenie i super odwzorowany pojazd. Cały samochód będzie miał 65, prawie 66 cm długości. Szerokość jego to jest 24,4 cm. No i wysokość to jest 18,1. Waga podobno całego modelu to będzie 8,3 kg, więc będzie dość ciężki. Ja oczywiście załapałem się na prenumeratę zwykłą niestety, bo edycji premium już nie była dostępna na stronie De Agostini, więc będę miał większość tych standardowych elementów dołączonych do gazetek, ponieważ część kupiłem od osoby, która miała, część gazety kupiłem od osoby, która miała elementy z prenumeraty, więc też już mam kubek, który Wam pokażę przy kolejnych gazetkach. Niestety nie mam tej edycji premium, więc nie będę miał gabloty oraz plecaka. Ale myślę, że sam model mi wystarczy. Dobrze, to tyle z reklamy. Przejdźmy do gazetki. Gazetka numer 1. W gazetkach będziemy mieli nawiązanie do filmu, do całej serii Szybkich i Wściekłych. Trochę o nawiązaniach do wydarzeń, o różnych pojazdach, które brały udział w filmie.
I tak jak widzicie, o na przykład tutaj mamy opisane całą serię, więc jest trochę tych filmów. Oczywiście pierwszy film to Szybcy i Wściekli z 2001 roku. W gazetce numer 1 mamy maskę oraz dołączone elementy silnika, czyli cały mechanizm ssania ze sprężarką. Już widzę taką różnicę w tych innych kolekcjach, że faktycznie no, odróżnia się ona od pozostałych kolekcji od De Agostini. Widać, że zupełnie ktoś inny projektował tą serię, bo gazetka jest zupełnie inaczej, lepiej według mnie opisana, już tak na wstępie mogę zauważyć. Więc myślę, że składanie i montaż będzie bardzo przyjemny i łatwy. I mam nadzieję, że błędów nie będzie, tak jak w Iron Manie. Dzięki temu, że już składam Fiata, będziecie mogli sobie porównać wielkościowo, jak będzie wyglądał właśnie Dodge Charger i Fiat. Będę robił takie porównania, pokażę Wam maskę Dodge'a, pokażę Wam maskę Fiata, tak dla porównania, żebyście mogli zobaczyć, w jakiej skali te samochody będą i jak się będą między sobą wyróżniać. Dobrze, przejdźmy do elementów. Oczywiście standardowo mamy dołączony śrubokręt, dość chyba podobny jak ten, trochę większy, ale bardzo podobny jak ten, co jest w Fiacie. Maska metalowa. Jakaś widzę taka dość brudna. Mam nadzieję, że to tylko jakaś taka kwestia. Jakieś drobne ryski są. Nie wiem, czy będziecie widzieć.
Może ewentualnie jakąś polerkę zrobię. No ale bardzo fajnie się prezentuje. Maska jest ciężka, duża. Jeżeli byście chcieli od razu porównać z Fiatem, to zobaczcie, samochód będzie dużo dłuższy. Szeroki, może tak jak Fiat, może trochę szerszy, ale naprawdę już się wyróżnia wielkością. Dobrze, kolejny element to wzmocnienie maski. Element już plastikowy. Ok, wyciągnijmy wszystkie elementy. Śrubki AM, śrubki AP, śrubki BP. O, plastikowe. To się zaskoczyłem. Ale zobaczcie, tu już z tyłu jest jakiś taki ponownie ślad po fabryce. No mam nadzieję, że tylko taki pojedynczy wypadek przy pracy. Aczkolwiek spodziewałem się, że ten element będzie metalowy, a on jest plastikowy. No. Ojej, silnik też plastikowy. Kopuła kompresora, czy blok sprężarki też plastikowy. Dzisiaj mamy większość elementów plastikowych. Tylko maska chyba metalowa. No byłem przekonany, że więcej jest elementów metalowych. No ale trudno. Wszystkie praktycznie elementy silnika w tym numerze mamy plastikowe.
Wyciągnijmy sobie wszystkie elementy, bo plastik, który tutaj jest, jest dość duży i będzie zabierał dużo miejsca. Ok. Bierzemy maskę i montujemy wzmocnienie. Maska to jest element 1A, wzmocnienie 1B. Łączymy śrubkami AM. Śrubę standardowo starajcie się dokręcać na przemian, na ukos. Dzięki temu elementy nam się nie będą wyginały i łamały. Tak odnośnie całej serii, to planuję pierwsze 4 elementy zmontować w 4 osobnych odcinkach, ponieważ jest ich w każdym z elementów jest dużo części i będą zabierały dużo czasu. I myślę, że od numeru 4 postaram się już dodawać filmiki po kilka gazetek w jednej części, tak jak to jest we Fiacie. Ok, bierzemy teraz element 1D, bierzemy element 1Q i montujemy W ten sposób. Maskę sobie odłożymy, żeby nie przeszkadzała. Następnie bierzemy element 1P i elementy 1E. Czyli jeżeli to będzie w ten sposób, te elementy 1E. Ok. Delikatnie trzeba pasować, zwracać uwagę na te strzałki. Nawet w gazetce jest ostrzeżenie, że te elementy są bardzo delikatne i może dojść do pęknięcia. Ok. Mamy gotowe. Element 1D jeszcze musimy śrubkami skręcić BP. Szkoda, że ten silnik tutaj jest plastikowy. Naprawdę spodziewałem się, że on będzie metalowy. W dodatku ten plastik jest trochę porysowany. Niestety nie widać tego tak. No trudno. To dobrze. Może tylko pod kilkoma kątami. No dobrze, teraz bierzemy element 1P z trzema elementami 1E i montujemy tutaj.
Następnie bierzemy element 1M, 1G i 1M. 1G montujemy. No tu mamy wypustki. O, w ten sposób. I łączymy śrubkami AP. 4 śrubki. Następnie montujemy element 1M z elementem 1D śrubkami AP. OK. Następnie bierzemy element 1C i nakładamy tutaj na element 1P. Z drugiej strony montujemy element 1F i element 1K. OK. Następnie bierzemy element 1L.
i łączymy go śrubkami AP z elementem 1G i 1D. Ok, następnie bierzemy element J, 1N i łączymy je śrubkami AP. Ok. Następnie bierzemy ten element 1N i mocujemy element 10 i łączymy je śrubkami AP. Gotowe. Następnie bierzemy teraz blok sprężarki 1H i montujemy element 1N w ten sposób. Łączymy śrubkami AP. Następnie bierzemy koło pasowe sprężarki i łączymy śrubką AP z blokiem sprężarki. Na koniec montujemy Podkładkę iniektorów na blok sprężarki, czyli element 1G na element 1H. Delikatnie trzeba uważać, bo tu mamy 3 bolce. I mamy gotowy element. To tyle w tym odcinku. Jak widzicie, <laughs> źle spasowałem i nie będzie pasować tutaj do silnika. Szybki demontaż, zmiana pozycji. O, tak się oto prezentuje maska oraz silnik. To tyle w tym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka i dajcie komentarz. Jeżeli nie subskrybujecie, to zróbcie to. Ja będę wiedział, że Wam się podoba i będę miał motywację do dalszych działań. To tyle w tym odcinku i do zobaczenia do następnego w serii montowania Dodge'a Chargera RT. Dzięki za uwagę, trzymajcie się. Hej!